Miałem mówić do dorosłych, ale skoro ksiądz proboszcz tak pięknie z was przedstawił, od razu sobie przypomniałem, jak byłem w waszym wieku. To było dawno temu, wiecie, jeszcze dinozaury chodziły i pterodaktyle latały. Dawno temu. W siedemdziesiątym drugim roku. Wow! Jeszcze żyli ludzie, wtedy żyli już ludzie, tak, to jest prawda. I pamiętam, jak przygotowywałem się do pierwszej komunii, miałem takiego fantastycznego katechetę, to był ojciec Szymon, kamilianin, też taki zakonnik, tylko oni mają takie czerwone krzyże. Oni są w szpitalach. I pamiętam, że to był bardzo piękny rok, bardzo pięknie go wspominam. I on zawsze do nas mówił, wobec tego myślę sobie, może wreszcie też jest okazja, że dorośli coś zrozumieją, jak będę mówił do dzieci, nie? Bo wasi rodzice też nie rozumieją, nie martwcie się, tak? To nie tylko, nie tylko wy nie rozumiecie niektórych rzeczy. Rozpoczynamy nasze rekolekcje i zaczynamy od takiej Ewangelii. Słuchałyście? Ktoś z was umie powiedzieć, o, o czym była Ewangelia? No? No, kto spróbuje? Spróbujesz powiedzieć? Kto spróbuje? Jezus powiedział pewną przypowieść o ojcu, który miał ilu synów? Dwóch synów. Jeden był młodszy, jeden był starszy. I co się wydarzyło? No?
Rozdzielił pomiędzy nich majątek, a młodszy się wyprowadził i wszystko wydał.
Tak, ale dlaczego, dlaczego rozdziela? Normalnie majątek rozdziela się kiedy? Kiedy? To jest spadek tak zwany, nie? Majątek. Dorośli, kiedy się rozdziela majątek? Jak ktoś umrze. No to tak dziwnie, przecież on nie umarł, to dlaczego rozdzielił majątek? Bo co? No, ten syn się zagubił, tak. Wyobraźcie sobie taką sytuację, bo to jest skandal, wiecie, my jesteśmy przyzwyczajeni do tej Ewangelii i ona na nas nie robi już wrażenia, ale kiedy Chrystus mówi tę Ewangelię i kiedy my rozumiemy tę Ewangelię, to myślimy skandal, skandal. Pomyślcie sobie tylko. Macie rodziców? Kto ma z was rodzeństwo? Ręka do góry. Ilu was jest w domu? A, większość ma dwójkę, tak? Dwójka was jest. Trójka. Trójka, pięknie. Wyobraźcie sobie, że wasz brat albo wasza siostra, obojętnie, przychodzi do domu i mówi tacie tak. Słuchaj, my mamy dom, ogród, samochód. Co jeszcze macie w domu fajnego?
Co? Telewizor, komputer, telefon, no właśnie. Słuchaj, bo jak ty umrzesz, to to będziesz, podzielisz to między nas, tak? Podzieli tato? Normalnie, że podzieli, no bo tak to jest, nie? To ja ci chcę powiedzieć, że ja cię nie kocham. Nie kocham cię. Ty dla mnie już umarłeś. Nie chcę z tobą mieć nic wspólnego. W tym, no, w tym domu się nie da żyć. W tym domu nic mi nie wolno. Prosiłem cię ostatnio, żebyś mi pożyczył komórki, żebym mogła zagrać, a ty mówisz, nie wolno grać na komórce. Mam ciebie dosyć. Wobec tego daj mi tę część, która po twojej śmierci byłaby dla mnie, bo dla, dla mnie już umarłeś. Ja już z tobą nie chcę mieć nic wspólnego. Jak myślicie, co by zrobił tato, gdybyście takie rzeczy powiedzieli? Wkurzyłby się w najlepszym wypadku, no. Klapsa by dał, tak jest. By przepędził rozum z pupy do głowy, nie? No. Byłoby mu smutno, tak. Normalnie jak sobie tak myślę, rodzice, pomyślcie sobie, nie? Jakbyście tak poszli, albo gdybyście poszli do waszych rodziców, to jest w ogóle niewyobrażalne, no nie? Nie, nie, nie wyobrażam, jak można coś takiego... I Chrystus mówi, to jest skandal. Bo normalnie, jakby do nas przyszli, ja myślę sobie, jakby przyszli, bym powiedział, synek, ty do pokoju porządek robić. A jakby byli dorośli, to mówią, chłopie, tam są drzwi, już. Nie dość, że ci nie dam, to jeszcze jutro pójdę do notariusza, to jest taki pan, co tam podpisuje umowy różne, i cię wydziedziczę, to nawet po mojej śmierci nic nie zostanie. Wszystko będzie dla twojej siostry albo twojego brata. Nie? Jak, jak ja dla ciebie umarłem, jak ty ze mną nie chcesz mieć wspólnego, to, to nie oczekuj, że ja ci coś dam. Normalnie w ludzkich, nie? Normalnie tak w ludzkich warunkach, jakbyś tak poszli do rodziców, tacie powiedzieli, matka. Masakra. A co zrobił ten ojciec? Co zrobił ten ojciec? Dał mu czy nie dał? Co? Dał. To jest pierwszy skandal. Kocha tego syna w ten sposób, że pozwala się tak potraktować. Niesamowite. Ja myślę, że nikt, nikt z nas nie doświadczył takiej miłości, wiecie? Bo my wszyscy źle kochamy, bo na przykład jak kochacie rodziców? Jak na przykład dają wam coś, o co prosicie. Mamusiu, jak ja cię kocham. Ale kiedy nie dają, to co mówimy? Nie kocham, nienawidzę cię. Czasami tak, czasami tak słyszałem, czasami tak słyszałem. Albo mówimy, w tym domu nic mi nie wolno, jak na coś nie pozwalają. Ty tak nie mówisz. No, brawo, to jest jeden, który nic nie mówi. Musiałbym się spytać rodziców oczywiście, czy to prawda. <laughs> No.
Tak nie robię w domu. Jakoś tak nie robię w domu.
Tak nie robisz? Ale normalnie, normalnie tak się uczymy, że kochamy za coś, nie? Większość kochamy za coś. Kochamy za coś. Porozmawiajcie z rodzicami w domu, jak to, jak to jest, nie? Czy czasami tak nie odzywałyście się? Ja myślę, że czasami tak jest. Nawet nie zdajemy sobie sprawy z tego, że tak mówimy. Że jest fajnie, jak rodzice nam dają to, co chcemy, pozwalają na to, co chcemy, a jak czujemy się niefajnie, jak jest inaczej. Jak trudno jest uwierzyć w miłość, kiedy ona jest taka trudna, czasami twarda, a miłość musi być czasami twarda. Bóg, wiecie dlaczego Chrystus to mówi? Bo Chrystus mówi o swoim Ojcu. Bo Chrystus przyszedł na ziemię, żeby pokazać, kim jest Ojciec. Bo my mamy o Panu Bogu złe zdanie. No. Uczyłyście się prawd wiary? Nie? Rodzice pamiętacie? Jak się pamiętam, bo musiałem uczyć do pierwszej komunii, do bierzmowania. Pamiętacie? Jest sześć prawd wiary tak zwanych, nie? Niektórzy nawet do pacierza go dodają i to sobie mówią. I mówimy, jest jeden Bóg. To jest pierwsza prawda, pod względem hierarchii wartości, ważności. Jest jeden Bóg, a zaraz druga prawda jest jaka? Bóg jest sędzią sprawiedliwym, który za dobre wynagradza, a za złe karze. Tak, tak sobie myślimy, nie? I myślimy sobie, Panie Boże, dlaczego nie karzesz? Widzisz i nie grzmisz, mówimy, tak? Słyszałyście kiedyś coś takiego? Nie słyszałyście? Bogu dziękować. Ale ja wiele razy, nie, wiele razy. Widzisz i nie grzmisz. Jakbyś mógł tak z pioruna trzasnąć tego gościa tam na wschodzie, co to wojnę toczy, nie? Pozbyć się go. Nie mógłbyś? Przecież Bóg jest wszechmogący. Mógłby czy nie? No mógłby to. Dlaczego nie robi, jak jest sprawiedliwy? Przecież to jest niesprawiedliwe, co się dzieje. I czasami tak rodzice sobie myślą, ty weź, weź puknij mojego męża w głowę. Robi co chce, do domu nie przychodzi. Nic się nie troszczy, na zakupy ze mną nie chce jeździć. Albo zrób coś z moją żoną. Wiecie, czym się różni? Teraz nazywam zagadkę taką, to jeśli dla dorosłych. Wiecie, czym się różni żona od radia? Dorośli wiedzą? Wiedzą. Radio można wyłączyć. <laughs> Gdacze mi nad głową cały czas. No gada bez przerwy. Cały dzień normalnie, ciągle tylko pretensje. Przychodzę wcześniej, to nie zarabiam pieniędzy. Zarabiam pieniądze, to przychodzę późno. No dogodzisz takiej? I robimy wakacje nad morzem, to dlaczego nie w górach? Robimy w górach, dlaczego nie nad morzem? No człowieku, no.
Weź, Panie Boże, trzaśnij to coś, nie? My wszyscy, słuchajcie, ale uważajcie. I to wszyscy mamy. Wszyscy mamy. I myślimy, myślimy, że Pan Bóg, a Pan Bóg jest sprawiedliwy inaczej, wiecie? Jest inaczej. Bo ciekawe jest to już dla dorosłych, że te sześć prawd wiary nie znajdziemy w Piśmie Świętym, nie znajdziemy w katechizmie Kościoła katolickiego. Znajdujemy w katechizmie, który pojawił się w tysiąc osiemset trzydziestym, ale teraz już cisza, cisza. W tysiąc osiemset trzydziestym trzecim roku w Wilnie, w takim małym katechizmie napisanym przez kogoś tam w Wilnie. I to tak bardzo odpowiada nam, bo my byśmy tak chcieli, żeby Pan Bóg był sprawiedliwy według nasz, naszego sposobu rozumienia, żeby natychmiast, nie, natychmiast zareagował. I ciekawe, wiecie, jest niesamowite, że właśnie w Wilnie sto lat później, w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku, siostra Faustyna ogłosiła orędzie o miłosierdziu Boga, gdzie powiedziała, że miłosierdzie wyprzedza sprawiedliwość. Bo Bóg jest w inny sposób sprawiedliwy. Bo Bóg wiele, wielokrotnie mówił, czy myślicie, że ja mam upodobanie w karaniu? Czy, czy zależy mi na tym, żeby karać, zsyłać do piekła? Czy... No właśnie nie, mówi. Mi zależy na tym, żeby człowiek żył. I dzisiaj widzimy, jak ten syn wrócił, bo zobaczył, co to znaczy żyć, robić na co mam ochotę. Bo my sobie czasami myślimy, będę robić, będę robić na co mam ochotę. Na przykład, na co macie, co byście miały ochotę robić, a wam nie pozwalają. I jeść słodycze codziennie, prawda? E, tam słodycze, no. No właśnie, grać na komputerze, żeby grać. Ale gdyby wam, gdyby pozwolili, to katastrofa by była. Katastrofa. Na przykład, tak, są zmiany w mózgu od tego wszystkiego. Od słodyczy, no, prawda? Oprócz tego właśnie to są choroby, bo człowiek nie może, nie może robić na co ma ochotę. I kiedy Pan Bóg, ale Pan Bóg czasami pozwala na to, to znaczy pozwala, bo dlaczego? Dlaczego? Daje nam wolność, a my z tej wolności czasami różnie korzystamy. Ale kiedy doświadczamy tego, tego cierpienia i wracamy do Niego, to Bóg co robi? Przyjmuje. Bo taki jest Ojciec, wiecie, który daje nam przestrzeń wolności. Tak, przestrzeń wolności. I to już widać, uwaga, słuchajcie, to już widać, wiecie, od pierwszej strony Pisma Świętego już jest. Bo jak Pan Bóg stwarzał świat, to stworzył świat z niczego, tak? Mówimy, w Księdze, w Księdze Machabejskiej znajdujemy to określenie. Stworzył świat, ale powiedzcie sobie, jeżeli był Pan Bóg, to przecież nie było niczego. Co to jest to nic? Był Bóg. Bóg. Jak Bóg mógł stworzyć z niczego, jak nic nie istniało? Co to znaczy z niczego, no?
No właśnie, że Pan Bóg się wycofał i stworzył przestrzeń dla, do życia dla nas. Dlatego jak patrzymy się na krzyż, dzisiaj psalm mówił, spójrzcie na niego, a rozpromienicie się radością. To jest pierwsza rzecz. Bo Chrystus wycofał się na krzyżu, czy nie? Został odrzucony, czy nie? Został odrzucony. I odrzucony, wycofując się, przyjmując to odrzucenie, kochał nas? Czy wołał do Boga, żeby ludzi do piekła za to zesłał? Co? Kochał. Bo z krzyża Chrystus nie mówi, ukarz ich za to. Z krzyża Chrystus mówi co? No, ja wiem, teraz ciekawsze rzeczy się dzieją, telewizję nam teraz puszczą, będzie przerwa we mszy świętej na reklamy. No, już was straciłem. To powiem do dorosłych, że z krzyża Chrystus mówi, Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. I to mówi Chrystus tak, że, że nie robi niczego, czego nie widziałby u swojego Ojca, bo tak, wtedy, tak, tak Bóg kocha człowieka. I wiecie, to jest najważniejsza wiadomość. I dzisiaj ten skandal przychodzi do nas, żeby nas szukać. Że Bóg kocha nas tak bardzo, że przyjmuje odrzucenie, że daje się potraktować źle i ma zawsze otwarte drzwi. I to jest pierwsza, pierwsza dobra nowina, która przychodzi w czasie tych rekolekcji, w czasie tej podróży, tych czterdziestu dni. I chciałem, żebyście zapamiętały o tym, bo będą się różne rzeczy dziać w waszym życiu. Bo wszyscy jesteśmy biedaczki, popełniamy błędy, ale chciałem, żebyście pamiętały, że Bóg kocha was do szaleństwa, tak bardzo, że się daje źle potraktować, że się daje odrzucić, ale On nigdy was nie odrzuci. Nigdy nie powie, że przekroczyłyście granicę i nie ma powrotu. Że dla Niego jest zawsze możliwy nowy początek.